Szanowni Państwo, wyjeżdżam z Białej Podlaskiej. Wyjeżdżam z Białej Podlaskiej. Niestety. E, urządzenie, które jest w mojej radiostacji, jest produkcji japońskiej, czyli skrzynka antenowa i nie chce stroić. On ma antenę wykonaną, nie wiem, ma do tego Kenwooda, Kenwood obchodzi, ale Kenwood został rozblokowany. A Yaesu jest profesjonalnym jak gdyby sprzętem, nie jest rozblokowany, nie ma C B, nie ma niczego. No i skrzynka antenowa też jest nierozblokowana, bo w każdym transceiverze można skrzynkę rozblokować. Tutaj nie jest nic. Takie gołe jak wyszło z fabryki przez tam nie wiem, dwa tysiące pierwszym, drugim roku, tak do tej pory jest nierozblokowane. No i, no i jednak zrezygnował, a tak się chciał, no bo to jest bardzo eleganckie radio, znaczy radiostacja. To jest taki mebelek przecież ładny w ogóle, wszystko, no. Ale niestety. Czyli tam na rondzie, jak ja mam jechać? Oj, gdzie to jest na tą Warszawę? W lewo chyba, nie? Warszawa tam jest, aha, tam jest, dobra. Warszawa w lewo jest. Dobra. I w każdym bądź razie, no jednak zadecydował, że, że nie. Zapłacił mi, że tak powiem, stówę na paliwo. Zapłacił mi stówę za paliwo. Nie wiem, czy dobrze, nie wiem, czy jadę źle. O ty Karol. Tu muszę jechać. Dobra. Także wracam. sto sześćdziesiąt siedem, sto siedemdziesiąt kilometrów. Stówę dał, jako zachował się po dżentelmeńsku i tyle. No trochę szkoda, no małe jest, wiem, widziałem wszystko, no ale on tam jakoś, powiem, nie będę mówił nazwy, ale antenę zachwalał niesamowicie, et cetera. A moje włączyłem i, i dwa pasma tylko się dały zestroić, rest, reszta nie w ogóle. No to no co zrobisz? Trudno. Jeszcze jedno dam ogłoszenie, ale jak coś nie wyjdzie, to powiem szczerze, zostawię to i zostanie mi. Nie będę mógł tego wozić nigdzie, bo jest no, za ciężkie po prostu. Tamto waży trzy siedemset, a moje dwanaście i pół kilograma, no to jest różnica.
Trudno, może się tam ktoś gdzieś trafi jeszcze, to, to się zamienię, podmienię. Jest jedno, co mnie interesuje, Yaesu F T czterysta pięćdziesiąt D, ale z osprzętem, gołe nie. No, trochę tańsze jest, w granicach dwa i pół, także pokrywałoby mikrofon, jakby był na statywie w komplecie, to tak, proszę bardzo, wtedy mogę wziąć. Albo po prostu no, sprzedać za pieniądze. Ale zdążyłem się już zorientować, że e, ja wystawiałem po trzy dwieście, to trzeba zaryzykować trzy trzysta wystawić ponownie i powiedzmy trzysta by można dać na paliwo, a trzy do ręki trzeba wziąć. Dobra, już.